Bardzo smakowita mielonka ze świeżym szczypiorkiem, wykonana w szynkowarze. Pyszna wędlina na kanapki lub jako zimna przekąska na biesiadnym stole. Zapraszam na film, w którym opowiem, jak ją zrobiłem. Witam Was serdecznie. Kolejna szybka w wykonaniu i pyszna wędlina z szynkowara. Wędlinę z szynkowara można wykonać wszędzie, bo nie potrzeba wędzarni, nie potrzeba jakichś skomplikowanych urządzeń poza takim prostym narzędziem. <coughs> Przepraszam. I można to wykonać czy nawet w kawalerce, pokoju akademickim. Na dobrą sprawę można to wykonać w garnku na biwaku. Wszędzie da się to zrobić. Tam, gdzie się da zagrzać wodę w garnku, tam się da zrobić wędlinę z szynkowara. Co ja tutaj mam? Mięso z łopatki. Przygotowałem sobie, pokroiłem w kawałeczki. Następnie zmieliłem całość na sitko 8 mm. I to zmielone mięsko mam już tutaj. Jest tego 1,1 kg. Szynkowary są o fabrycznym oznaczeniu 1,5 kg, czyli maksymalnie 1,2 kg do tego wejdzie realnie, mimo że fabryczne oznaczenie głosi cokolwiek innego. Są tutaj dwa, ale ten drugi już jest pełny i stanowi zupełnie inny temat, nie dotyczy tego filmu. A drugi będziemy właśnie przygotowywać. Do zmielonego mięska dodam 17 gramów soli i to już wasz wybór. Sama peklująca, czy mieszanina peklującej i zwykłej pół na pół, czy też sama sól zwykła. Pamiętajcie, że jak dacie samą sól zwykłą, to o różowym kolorku w zasadzie można zapomnieć. Co tutaj jest jeszcze dodane? Jest dodany jeszcze pieprz biały. Jest jeszcze łyżeczka gorczycy, jest jeszcze musztarda. Najlepiej jak to jest własna oczywiście. Jak zrobić musztardę, to tutaj Wam daję link, jest film. Jeżeli macie własną musztardę, bądź nie, to nie ma to znaczenia, dodajcie pełną łyżeczkę musztardy do tego. I może to być musztarda zwykła plus gorczyca, tak jak ja to dałem, albo może to być musztarda francuska, wtedy już gorczycy nie dodawajcie osobno, bo nie ma takiej potrzeby. Mam tutaj też szczypiorek i jest tego w całości tutaj 80 gramów, za dużo. Połowę z tego wezmę, czyli około 40 gramów zaraz przetnę, znaczy wcześniej opłuczę, jeszcze obmyję, przetnę, pokroję, posiekam i wszystko tutaj razem dodam. Jak już wymieszam to z przyprawami, to na koniec dodam też musztardę i ją już będę potem łyżką rozprowadzał, nie ręką, bo zwykle wolę mieszać ręką. I potem to wszystko włożę do szynkowara, ubiję porządnie warstwami i resztę powiem w narracji, czasu teraz tracił nie będę. Zaczynam od płukania i siekania szczypiorku.
Opłukuję szczypiorek pod bieżącą wodą, a następnie siekam te bardziej zielone części na drobne kawałeczki. Rozdrobniony szczypiorek i przyprawy dodaję do mięsa, po czym wszystko mieszam. Na koniec dodaję musztardę i rozprowadzam ją równomiernie w całej masie mięsnej. Czas przygotować szynkowar. Napełniam go mięsem, ubijając warstwami. To mięso już teraz ładnie wygląda. Zamykam szynkowar i oznaczam, co zawiera. Wstawiam na kilka godzin do lodówki, ale może tam stać i 2 doby. Etap kolejny to obróbka termiczna. Wstawiam szynkowar do warnika z gorącą wodą, której temperatura powinna zawierać się w zakresie 80-85 stopni i prowadzę obróbkę termiczną przez ponad 2 godziny lub do osiągnięcia temperatury wewnątrz 70 stopni Celsjusza. Koniec obróbki termicznej. Czas wyciągnąć szynkowar. Otwieram go, wyjmuję sprężynę i ponownie zakładam pokrywkę. Teraz czas na chłodzenie. Najpierw w zlewozmywaku w zimnej wodzie, a pół godziny później wstawiam do lodówki. Następnego dnia wędlina jest gotowa do jedzenia. Czas spróbować.
A szczypiorek tutaj czuć bardzo wyraźnie. I nie tylko szczypiorek, w ogóle smak wędliny fajny. <laughs> Przyjemnie. Naprawdę przyjemnie smakuje. Bardzo fajnie, bardzo świeżo tak. Szczypiorek jest dominujący w tej wędlinie, ale też nie jest tu przerysowany. Jest tyle, ile być powinno. Tak jak się dodaje czy do twarożków, czy do jajecznicy, to wszędzie chcemy ten akcent szczypioru mieć i on tutaj jest. Nie mogę się powstrzymać. Gryzę. A tu jeszcze odrobina galaretki z łakomstwa też wciągnę. Bardzo prosta wędlina, szybka w wykonaniu generalnie. Jak trzeba to i jeżeli jest wędlina wykonana w woreczku i nie był szynkowar otwierany, to i ze 2 tygodnie, może nawet w lodówce poczekać na otwarcie. Jeżeli jest wykonana bez woreczka, a w szynkowarze ze stali nierdzewnej można oczywiście bez woreczka robić, to raczej trzeba to otworzyć szybciej, ponieważ jest pełen dostęp powietrza do wędliny i będzie ona krawędziami wysychała i też będzie miała większy potencjał do jakiejś tam infekcji, chociaż w lodówce takowa nastąpić nie powinna. Bo oczywiście lodówki czyścimy, prawda? No, mam nadzieję. <laughs> Doprowadzić do infekcji w lodówce to już naprawdę trzeba ją zaniedbać. Bardzo smacznie, bardzo aromatycznie, nawet teraz tutaj z tej odległości po nosie mnie mocno bije. Także bardzo zadowolony jestem z tej wędlinki. Szczerze polecam, żebyście ją wykonali. Poziom innych przypraw, zwłaszcza poziom soli, musicie już dopasować do swojego własnego gustu, ponieważ jedni wolą bardziej, drudzy wolą mniej słono. Ja generalnie jestem taki słony, czyli żebym solił więcej, chociaż powinienem ograniczać. Ale wiecie, jak to jest. Smak swoje, a rozum swoje.
Jeszcze kawałeczek, z Wami się żegnam. Zapraszam na kolejne odcinki. Liczę na łapki w górę. Czekam na Wasze komentarze i na Wasze pomysły, z czym jeszcze mógłbym wędlinę w szynkowarze wykonać. Jak będą fajne, to je zrealizujemy. Na razie, trzymajcie się, hej! Chcesz więcej filmów o wędlinach z szynkowara? Kliknij w kafelek widoczny na ekranie. Zapraszam.